Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku podcastu Okiem Montażystki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej trendom w montażu video na ten nowy rok. Tak naprawdę w świecie internetu wszystko zmienia się w zawrotnym tempie, więc jeśli chcesz, by Twoje treści przyciągały uwagę widzów, koniecznie zostań ze mną. Cześć, tu Paulina, montażystka Twojej wiedzy i myśli. Zapraszam Cię do podcastu Okiem Montażystki, w którym przybliżam kwestie nagrań audio i wideo, pomagam zrozumieć montażowy światek, inspiruję i motywuję. Gotowa? Gotowy na nowy odcinek? No to zaczynamy! Krótkie formy video, no nie oszukujmy się, to absolutny hit ostatniego czasu. I szczerze, tak naprawdę nic nie wskazuje na to, by ten trend miał trochę zwolnić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mam wrażenie, że wręcz przeciwnie. Takie platformy jak TikTok, Instagram czy YouTube Shorts wyznaczają standardy dla treści dynamicznych, szybkich i angażujących. Jak wykorzystać te krótkie treści? Przede wszystkim stawiaj na dynamiczne cięcia i szybkie przejścia. W krótkich filmach liczy się naprawdę każda sekunda. Nie zapomnij o tych pierwszych trzech sekundach, bo tak naprawdę to one decydują, czy widz obejrzy Twój film do końca. Dodawaj różnego rodzaju elementy tekstowe, na przykład podpisy czy naklejki, ponieważ one przyciągają uwagę, szczególnie na takich platformach, gdzie Twoje treści mogą być oglądane bez dźwięku. W ostatnim czasie A I no, świeci swoje triumfy i rozwija się w szalenie galopującym tempie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to moment, kiedy A I przestaje być ciekawostką, a tak naprawdę staje się narzędziem, no, bez którego trudno wyobrazić sobie czasami codzienną pracę, ale też okazuje się, że montaż na przykład wideo. Jak możemy A I wykorzystywać w montażu? No, przykładem jest chociażby CapCut, który umożliwia nam stworzenie reelsów z dłuższej formy wideo. Dzięki temu oszczędzamy swój czas, sztuczna inteligencja wybiera nam fragmenty, które według niej, oczywiście w cudzysłowie, mm, są interesujące dla naszego twórcy, dla naszego odbiorcy i tworzy z nich właśnie rolki. Jak jeszcze możemy wykorzystać? Dodając napisy, które są generowane automatycznie. Tutaj też wykorzystujemy sztuczną inteligencję, na przykład w programie CapCut, na przykład w programie Descript czy Submagic. Pojawia się dużo głosów, że A I może wypchnąć jakby niektóre zawody, ale moim zdaniem, jeśli chodzi o kreatywność, montaż i tak dalej, no Raczej nas tutaj nie wyprze, aczkolwiek może nam bardzo ułatwić życie, ponieważ pozwala nam się skupić na tej artystycznej wizji. Nie tracimy czasu na zbędne działania, na przykład pisanie ręcznie tych napisów, czy wybieranie fragmentów z dłuższej treści, które mają potem pójść jako reelsy. Więc testuj różnego rodzaju narzędzia, baw się nimi, sprawdzaj ich możliwości, ale przede wszystkim pamiętaj o jednej rzeczy. A I nie daje ci prawdy objawionej i nie daje ci materiałów, które są pozbawione błędów. Miej tutaj zasadę ograniczonego zaufania, nie zapominaj o ręcznej korekcji tam, gdzie no, automatyzacja może niekoniecznie podołać, na przykład podczas generowania napisów do naszych rolek. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie też coraz więcej treści, które mają na celu zaangażowanie widzów poprzez takie podejmowanie decyzji czy reagowanie na film w czasie rzeczywistym. Więc tak naprawdę interaktywność, no to nie oszukujmy się, przyszłość. Jak możemy to wykorzystywać u nas? Na przykład poprzez quizy w naszych video. Storytelling to moim zdaniem kolejna rzecz, która będzie święciła swoje triumfy w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dobrze opowiedziane historie, które zaciekawią widza, które dają wartość, takie, które pokazują, jak ty jako twórca, jako twórczyni pokonałaś drogę z punktu A do punktu B, jakie efekty można uzyskać, jakie korzyści można wyciągnąć na przykład z twoich produktów, to w dalszym ciągu będzie się dobrze niosło. Taką ciekawostką na koniec tego krótkiego podcastu moim zdaniem może być wirtualna rzeczywistość i rozszerzona rzeczywistość. To są technologie, które rozwijają się w zawrotnym tempie i tak naprawdę na ten moment video z elementami V R czy A R nie są jeszcze taką codziennością, ale patrząc na to, jak szybko rozwinęła się sztuczna inteligencja, no warto, myślę, mieć to na uwadze i wiedzieć, co może przynieść przyszłość. Na początek może wyjaśnijmy, o co chodzi. Wirtualna rzeczywistość, czyli V R, pozwala widzowi przenieść się do wirtualnego świata za pomocą specjalnych gogli. Dzięki temu mamy takie imersyjne doświadczenie. Z kolei rozszerzona rzeczywistość A R nakłada elementy cyfrowe na rzeczywisty świat. No i tak naprawdę możemy to zobaczyć już teraz poprzez popularne filtry na Instagramie, Snapchacie czy TikToku.
No dobra, ale jaki mogą mieć te technologie wpływ na video? V R może być wykorzystywane do tworzenia angażujących filmów promocyjnych, które pozwalają tak jakby wejść do świata marki. Natomiast A R doskonale sprawdzi się w interaktywnych kampaniach reklamowych czy edukacyjnych. No dobra, ale jak ty jako twórczyni możesz z tego korzystać w tym momencie? Na razie eksperymentuj z prostymi filtrami A R na mediach społecznościowych. Na ten moment nie mamy jeszcze sprzętu aż tak powszechnie dostępnego do tworzenia V R, ale gdy w przyszłości to się zmieni, mogą się otworzyć zupełnie nowe możliwości w opowiadaniu historii. Więc jak widzisz, V R i A R to tak naprawdę teraz raczej taka ciekawostka niż standard, z taką malutką gwiazdeczką, ale no, warto śledzić moim zdaniem rozwój tych technologii, ponieważ myślę, że mogą stać się one kolejnym wielkim krokiem w branży video. No, tak samo jak to było w przypadku A I, sztucznej inteligencji. No i coraz więcej też się mówi tak naprawdę o zrównoważonym rozwoju, o ochronie środowiska i takich elementach, które wpływają na ten zrównoważony rozwój. I po części to też się może przekładać na branżę video, na branżę no, montażowo-nagraniową. W jaki sposób? Coraz więcej firm może patrzeć na to, jaki wykorzystujesz sprzęt. Czy to, co wykorzystujesz do pracy, jest energooszczędne, jakie masz oprogramowania. Jeżeli chcesz współpracować z kimś, kto będzie nagrywał dla ciebie, czy minimalizuje tą ilość odpadów na planie i jak to wszystko tak naprawdę wygląda. Są firmy, które bardzo zwracają uwagę na swoich partnerów i wybierają takich, którzy dbają o swoje środowisko, wspierają również projekty, które kompensują emisję dwutlenku węgla. Więc ten trend taki ochrony środowiska i dbania o naszą planetę przekłada się na coraz więcej aspektów biznesowych. Także moim zdaniem to też warto mieć na swojej uwadze i mimo że nie jest to stricte wpływające na to, jak będzie wyglądało twoje video, bardziej wpływa to na to, z kim pracujesz, ale to też zostawiam jako taką ciekawostkę i coś do zastanowienia się dla ciebie, czy to jest dla ciebie ważne, istotne i jak ty się po prostu na to zapatrujesz.
Okej, na ten moment to wszystko. Ten odcinek pierwszy w tym roku trochę jest krótki, przyznaję się bez bicia, ale chciałam w bardzo takiej skompresowanej formie pokazać Tobie tak, no, najważniejsze rzeczy, które gdzieś tam będą miały wpływ na video. Omówiliśmy sobie krótkie formy, sztuczną inteligencję, zaznaczyłam nowe technologie, które mogą się z czasem pojawić i mieć ogromny wpływ na to, jak będą wyglądały nasze materiały. No i zaznaczyłam jeszcze takie ekologiczne podejście, które dla niektórych osób, niektórych firm może być dosyć istotne. Także jak widzisz, rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest to czas zmian, ale też tak naprawdę ogromnych możliwości. I to tylko od nas zależy, jakie wykorzystamy i czy w ogóle to zrobimy. No a jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami, zachęcam Cię gorąco do subskrypcji tego podcastu. Dzięki temu nie umknie Ci żaden nowy odcinek i ciekawostki ze świata montażowo-nagraniowego. Możesz mnie również śledzić w mediach społecznościowych lub zapisać się do mojego newslettera. Daj mi znać w komentarzu pod tym odcinkiem, co myślisz o tych trendach. Czy jest jeszcze coś, co dodałabyś do tej krótkiej listy? No i ciekawa jestem, które z nich inspirują Cię do dalszego działania. Słyszymy się za dwa tygodnie, a w wideo czwartku, jeżeli jesteś zapisana, widzimy się już za tydzień. Do usłyszenia. Cześć!